Bardzo fajny efekt. Teraz tego widoku nie zasłaniają drzwi. Słońce odbija się w szybie, tam. I tu powoduje w mieszkaniu, i tu powoduje w mieszkaniu odbicie moje, to znaczy, przepraszam, nie odbicie, tylko cień. Mój cień na drzwiach wejściowych, które akurat są na wprost okna. Bardzo fajny efekt. Czyli tutaj cień słońca, które jest w tej chwili przede mną tak naprawdę, ale odbija się od okna. Słońce świeci odbite od tyłu tak naprawdę. Natomiast ja jestem w tej chwili skierowany na zachód. I słońce jest przede mną, ale go nie widać, no bo drzwi zasłaniają. Natomiast słońce odbija się w szybie, która jest w budynku po drugiej stronie. Tak to wygląda. Już słońce zmienia powoli kąt, więc już nie jest tak silne to odbicie, ale no generalnie efekt jest przedni, powiedziałbym. Efekt jest bardzo fajny. Jeszcze tam troszeczkę się odbija. Kamera to rejestruje troszeczkę jaśniej niż jest w rzeczywistości, bo ona no nie odbiera takiego silnego kontrastu, więc przesycona jest. Jak się patrzy okiem, to to odbicie nie jest już tak silne jak na tym kadrze w tej chwili. Natomiast patrząc na drzwi, które są tutaj, cały czas widać moją sylwetkę, która jest po prostu cieniem słońca, które pada w tej chwili od tyłu. Jak się wyjdzie, to widać, że słońce świeci tutaj prosto, jak to się mówi, w twarz, jeżeli się stoi w tą stronę oczywiście. Teraz tego widoku nie zasłaniają drzwi i widać słońce bezpośrednio, jak ono wygląda.
Widać powolutku, jak się zaciera, no bo no słońce zmienia położenie i to odbicie jest coraz słabsze i tutaj widać, że ta moja sylwetka powolutku ginie. Poczekamy jeszcze chwilkę. To są bardzo fajne efekty. To są bardzo fajne efekty. Pozdrawiam przy okazji widzów. Co jakiś czas coś się nagra. Nie wiem, czy to, co robię, to nie jest jakieś nudziarstwo, ale robię to, co widzę, co mi podpowiada jakaś intuicja i jakaś... Bo ja wiem, moja wrażliwość i jakieś takie, jakaś ciekawość zauważania pewnych rzeczy. No już praktycznie nie widać tej mojej sylwetki w, w odbiciu. Już się zatarła. Ale tak to miało właśnie być. Tak to miało właśnie być. Czyli wynik jest, że tak powiem, zgodny, zgodny z oczekiwaniami. Zgodny z oczekiwaniami. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie widzów.